Panie Marszałku, Wysoka Izbo! W diecezji sosnowieckiej, znanej z tragicznych śmierci duchownych oraz orgii na plebanii, w której śmierć poniósł młody mężczyzna, wybuchła nowa afera, tym razem pedofilska. Prokuratura zatrzymała trzech księży, w tym jednego już byłego, którym zarzucono molestowanie seksualne jedenaściorga dzieci. W niedzielę zamiast słowa przepraszam skierowanego do wiernych, kuria sosnowiecka wysłała instrukcję do księży, co mają mówić, gdy zostaną zatrzymani. Przypomnę, że zostały u nich znalezione mefedron, pigułki gwałtu, narkotyki silnie pobudzające, środki na potencję i rozpuszczalniki do farb. Milczenie biskupów w sprawie seksafer wynagrodził za to w tę samą niedzielę wiernym poseł PiSu Przemysław Czarnek, który w krakowskim kościele bronił istotnych wartości. O jakie wartości mu chodziło? Bo na pewno nie jest wartością to, co robi, czego dopuszczali się tamci księże i na pewno nie chodziło o dobro dzieci, bo wobec jednego z duchownych już trzy lata wcześniej toczyło się postępowanie dotyczące pedofilii. Prokuratura je umorzyła, a biskupi uznali, że może on dalej mieć zajęcia z dziećmi. Dlatego tylko realizacja w stu procentach naszego koalicyjnego postulatu o świeckim państwie może raz na zawsze zakończyć to poczucie bezkarności wśród przedstawicieli Kościoła katolickiego. Czas na świeckie państwo, a nie na, pa- na patologię na parafiach.